Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Zapraszam na kolejną odsłonę gry Cywilizacja 6 ze scenariuszem Czarna Śmierć i z dodatkiem Gathering Storm. Jaką mamy sytuację? Ano widać to tutaj, jesteśmy w Brandenburgii i pokryta jest ona takimi oparami choroby. To jest niestety zaraza, która dotarła aż do Brandenburgii. Wszystko rozpoczęło się tutaj koło Strasburga i powoli przechodziło na północ, na północny wschód i w tej chwili no, mamy tylko tą część zagrożoną. Hamburg i Utrecht w tej chwili jako miasta nie mają już strat, nie mają już zarazy, przez to, że użyliśmy do tego lekarzy. Za to Brandenburgia ma to. W ostatnim odcinku zastanawialiśmy się, co zrobimy z naszymi pieniędzmi, które zdobyliśmy na plądrowaniu. I po krótkim zastanowieniu stwierdziłem, że dobrze by było wybudować, wyszkolić w Brandenburgii jednego uczonego. Uczeni, tak, 220 kosztuje. On generuje, z tego co pamiętam, 60 nauki. I później puścimy go na dół do Erfurtu, bo możliwe, że ta zaraza będzie wracać. I tam będzie czekał. Czyli tutaj zrobi jedno swoje zadanie i później na dole zrobi drugie swoje zadanie. Mam nadzieję, że on przeżyje. No jak nie, no to wygeneruje po prostu tylko jeden raz. Poza tym w Erfurcie dobrze by było zrobić bibliotekę. Ona kosztuje 180, dodaje 2 do nauki. Mamy w tej chwili plus 46, będziemy mieć plus 48. Zostaje 157, no musimy poczekać. Jeżeli chodzi o Kopenhagę, dobrze by było ją podbić, chociaż za dużo ona nam nie da, gdyż nie ma na niej żadnych pól, które dają naukę, ale mimo wszystko ma trochę populacji i mam nadzieję, że zaraza tutaj nie dojdzie. Tego nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie.
Plan byłby taki, że tą karawelą możliwe, że w pierwszej kolejności splądrować Kopenhagę i później ją podbić. To by było dość dobre rozwiązanie. Tak chyba zrobimy. No nic. Puścimy następną turę. Spójrzmy, co się będzie dziać. Ok, tutaj nam rycerz powstał. Nie jest to w tej chwili źle. Stavanger nie mamy zamiaru podbijać. Ty sobie tutaj troszeczkę odżyj. One się już mogą tutaj ustawić. Dwoma spokojnie podbijemy. On tutaj będzie mógł też sobie podreperować zdrowie, także tutaj nie będzie, tu nie ma akurat problemu. Tutaj wybudował się doktor. No w tej chwili on nie ma za dużo do roboty. Uniwersytet to tutaj nigdy nie wybudują w takiej... Ma tylko dwóch ludzi, którzy pracują w tym mieście. To jest naprawdę niewielka ilość. Dajmy konnicę. To jest w sumie w tej chwili wszystko jedno. On już tutaj stracił 20%. Straci za turę też na kolejne 20% będzie miał 60%. Raz, dwa. No możliwe, że uda mu się stąd uciec. Zobaczymy. Zapewne tak, zapewnia 60 nauki. Dobrze, dobrze zapamiętałem. I to jest w tej chwili u nas mniej więcej półtora rundy. Ok. Ty sobie tutaj zostań. Zostaniesz w uśpieniu. Ty sobie tutaj ufortyfikuj się. Ty będziesz dalej tutaj płynął. Jeżeli chodzi o tutaj te rzeczy, to mam pomysł. Tutaj to pole będzie dopiero za 8 tur wolne. Ten przypłynie tutaj za około 1, 2, 3 tury. To będą jeszcze 5 tur. Pytanie jest, czy ma czekać te 5 tur, czy po prostu będziemy się zarażać. Popłyniemy dalej. Tutaj za 7 tur. Następna tura.
Jak może działać zaraza, widzimy w tej chwili tutaj. No to, co się dzieje w tej chwili na świecie, też nie jest zbyt ciekawe, jeżeli chodzi o koronawirus. Mam nadzieję, że to się nie będzie tak rozprzestrzeniać i taka ilość ludzi zostanie objęta tą zarazą. No tutaj były miasta, które miały po 6, po 7. W tej chwili mają 3 albo jeszcze mniej, tak jak Strasburg. O, chociaż masz też 3, to już wzrosło im trochę. Monachium się jakoś oparł. No, tak jak tu mówiłem, ten ma już tylko i wyłącznie 60% zdrowia. No nic, uciekamy, zobaczymy, co wyjdzie. Innego wyjścia nie mamy. Ty tutaj też sobie poczekasz. Port w Kopenhadze jest bardzo lukratywny. No, a oni już w sumie mogą zacząć walczyć. Nic im nie przeszkadza w tym. Proszę, podpłyniesz sobie dalej. Pięknie. 29. tura. Niech on przypłynie dalej. I będziemy próbować to robić bezinwazyjnie. Przynajmniej tym pierwszym bezinwazyjnie. Może ten drugi będzie troszeczkę zarażony. Cóż, udało się nam doktor od zarazy. Udało nam się wybudować targowisko, latarnia. To wszystko jest mało atrakcyjne, gdyż trwa strasznie dużą ilość czasu. I następna tura. 20, teraz będzie 30. Do końca gry mamy 85 tur maksymalnie. Ty splądrujesz 239 zł. Nie wiem, czy nie mieliśmy już więcej. 397. 397. Czy możemy jeszcze gdzieś wybudować bibliotekę? Zaraz sprawdzimy. Przejdziemy przez miasta. Kampus. O, Hamburg. W Hamburgu jest tylko kampus. Proszę bardzo. Pomożemy. Jak najbardziej. 180. Dlaczego nie można kupić?
Ach, oczywiście. Bo biblioteka jest tutaj zarażona. To jest ok, wiadomo. Wiadoma sprawa. Wiadoma sprawa. Jedziemy dalej. Tutaj już jest. Tu już jest. Tu już jest biblioteka. Tu też jest. Hamburg. Tylko Hamburg został. Ok. Pytanie jest, czy wziąć i wybudować tutaj jednostkę, która splądruje ten kampus. Ile by taka jednostka kosztowała? Szybka jednostka. Proszę o szybką jednostkę. Krzyżacy, ruch 2, konnica, ruch 4. Ciekawe. Mam nadzieję, że przeżyje. To możliwe, że są jacyś niezbyt grzeczni ludzie, którzy tylko czekają na to, żeby nas zniszczyć. W sumie to aż tak bardzo nam się też nie spieszy. Rycerze 270. Rycerz by był dobry. Silny. 270 kosztuje. Na razie mamy tą kasę. Okej. Rycerz. Tutaj zostało splądrowane i wracasz. Do Stavanger. Ty atakujesz. Ten chyba ostatnio nie zaatakował. Okej. No i chyba przeżyje. Bardzo dobrze. Ty płyniesz dalej. Splądrowane. Ok, do Granady. Granada w tej chwili jest jeszcze wolna. Wolna od zarazy. No i następna tura, 31. Inżynieria cywilna. Możemy robić kanalizację. 20% szansy na uniknięcie śmierci spowodowanej epidemią w każdej turze. Skraca czas trwania epidemii w tym mieście o dwie tury. Nie można skrócić go poniżej jednej tury. Ok. Tu Lizbona. Ile jeszcze? Jeszcze 5 tur. Ty wracasz. No jest pytanie, czy do Erfurtu.
No tu jest dobrze, będzie. No, chyba 4 ruchy to jest naprawdę szybko, o wiele szybciej niż krzyżacy to robią. Także bardzo dobrze. Atakujemy. Ile traci to miasto za każdym atakiem? 33. No to jest poważna sprawa. Poważna sprawa. I mamy awans. Bardzo pięknie. No na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Ten też już się polepszył. Niestety tracimy 6,5 złota. Aha, tu musimy wybrać jeszcze nowa medycyna. Żeby tak dalej szło jak w tej chwili, to mamy jeszcze 32 tury. Wydaje mi się, że zrobimy to szybciej. Utrecht. Epidemia dotarła do Utrechtu. Gdzież jest... Aha, czyli wróciła do Utrechtu. Tu jest niby ten człowiek od zarazy. Zobaczmy, jak to pole wygląda. Jest 11 tur. No dobrze, potem tu jest, więc niech redukuje to o połowę. Czy on tu dojdzie w 5 tur? Raz, dwa, trzy, cztery i za piątą może zrobić badania naukowe. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Na plądrowanie potrzebne są 3 punkty ruchu, czyli nam się to w tym momencie nie uda. Ty czekasz i dobrze, bo znowu coś splądrować. Stavanger. Tylko czeka na to, żeby przypłynęła nasza karawela i splądrowała to. Ukończono dzielnicę biznesową. To powinno nam zwiększyć produkcję złota, ale tak się za bardzo nie stało. Wszystko jedno, niech będzie konnica. To i tak trwa zbyt długo. Tutaj młyn wodny, co on da? No, w sumie to no niech będzie młyn wodny. Teraz jest pytanie, czy tutaj i atakujemy w następnej turze. Mi się wydaje, że to jest dość dobra sprawa. Ty robisz awans.
A ty splądrujesz. Okej. A ty idziesz pomagać. Jak to wygląda z tym? 4 tury. Niech podpłynie. Czekajmy, zobaczmy, jak to jest. Tutaj są 3 tury. Najpierw to podpłynie. A ten już sobie czeka na Granadę. Następna tura. 32, 33. Uuu. Epidemia dotarła do Brandenburgii. Znów. Zobaczmy jeszcze raz tutaj, co się stało. Czyżby zaraza? Nie. Pięknie. Tutaj po prostu zrobili rycerza. Okej. Dwie tury. Nie, to zrobimy normalnie, a tam 306. Tutaj o wiele więcej złota się dostaje niż na górze. Granada w Granadzie to musi poczekać. Okej. No i ty plądrujesz. Ile będzie? 153 nauki. To są 3 tury. To jest strasznie <laughs> dużo nauki. I to właśnie splądrujemy w tej chwili. Medycyna od razu spadła na 5 tur tylko. Spójrzmy, jak to wygląda. Nie wiem, dlaczego tutaj 10 cały czas jest pokazywane. Pięknie. Pytanie jest, czy tu jest jeszcze więcej takich zabytków. Dzielnica biznesowa. Tutaj jest zaraza. Biznesowa. To też jest co innego. Nie, kampus. Kampus, dobre. Jeżeli nam się uda tam dojść. Tu jest zaraza, tu jest zaraza, tu jest zaraza, wszędzie zaraza. To będzie bardzo ciężko. To nie ma raczej szans. Nie ma raczej szans. Ok, tutaj atakujemy Kopenhagę dalej. I mi się wydaje, że zaraz będzie Kopenhaga nasza.
Pięknie. I on sobie tutaj aż wejdzie. Czy nam to powiększyło? Tak, troszeczkę nam powiększyło. 0,8 nauki. Dobre i to. Dobre i to. Niech naprawia pomnik. Zachowaj miasto. Czy nam to powiększy trochę? Nie. 0,8 jak było, tak jest. Podpłyńmy tutaj. Raz. Ach, to była Control Zone. Ok, następna tura. 34 będzie to. Hamburg znowu zostaje zarażony. No jest teraz pytanie, co robimy tymi ludźmi, tymi rycerzami, tymi krzyżakami. Na razie niech sobie tutaj odpoczną. Ok. On ma teraz 40% zdrowia. Jeżeli tu wejdzie, poczeka turę, będzie 20. No nie ma za bardzo szans. To niech przejdzie. Niech to Hamburga idzie. Mamy 406 złota. Ok. Wygląda to całkiem nieźle. Mamy już 712, a jeszcze tutaj też będziemy plądrować najprawdopodobniej. Tak. I mamy 1000 złota. No to jest po prostu ciekawa sprawa. Aha, tutaj straciliśmy. Dlatego tutaj podjedziemy i tutaj poczekamy. Dwie tury, ok. Dobrze, teraz musimy dobrze zainwestować te pieniądze. I żeby je dobrze zainwestować, wejdziemy do... Zobaczymy Monachium. Czy tu jest uniwersytet? 500, proszę bardzo. I jeszcze jeden uniwersytet. Nie wiem, czy w Strasburgu. Też. To daje nam plus 4, że mamy już 58 nauki. Spójrzmy tutaj. Cały czas nam pokazuje 10. O, już nie wiem. Czyli trzeba było to zaktualizować. 3, 9, 11, czyli 23 tury. Bardzo pięknie. Bardzo pięknie.
Rycerze sobie czekają, niech sobie trochę poczekają. Wszyscy będą zdrowi. Tu było splądrowane, także proszę bardzo do Oslo. To jest naprawdę dobrze, że te miasta nie mają żadnych, tu podejdziemy tylko jeden, że te miasta nie mają żadnych statków. To jest po prostu, jakby miały statki, to zupełnie byłaby inna gra. Trzeba byłoby walczyć. A tak to wszystko wygląda bardzo pozytywnie. Jedna tura. Ok. Poczekamy jedną turę. Następna tura. Aha. No tak, tu już zaraza. Nie, nie, to tutaj nie będziemy wchodzić więcej. Tutaj ten kampus był wspaniały. To jest po prostu mistrzostwo świata. Teraz wyjdziemy na minus. Będziemy za bardzo na minusie, to możemy stracić jednostki. Pytanie, czy mamy zajmować Kalmar. Tutaj w sumie nie ma za bardzo nic ciekawego. Gdańsk, tutaj też jest tylko... Jest nauka, kampus. Uuu, ajajaj. Piękna sprawa. Ok, czyli już mamy cel. Skarbiec zbankrutował. Nie ma już w ogóle złota. Jeżeli nic nie zaradzi, nasze miasta stracą udogodnienia, a jednostki zdezerterują. Ok. No nic, to musimy tutaj być aktywni. O. Dziwne. Jednak musimy normalnie. I już jesteśmy na plusie. Następny port, Walencja. Ok, ten przeżyje. Najprawdopodobniej wykona swoje zadanie i będzie dodatkowe 60 nauki. No to będziesz tutaj. Wszędzie są rycerze, ale to nas w ogóle nie wzrusza. I dajemy od razu następną turę. O! Któż nam to ubył? Zaraz zobaczymy.
Aha, nasz lekarz. Okej, to nie jest aż tak źle. Bywają gorsze rzeczy. 60 nauki to jest w tej chwili jedna tura dla nas. I wybierzemy sobie, że to będzie mechanika. W tej chwili to jest 9 tur. Po pracy naukowca będą to 8. Okej, proszę bardzo. Na Gdańsk. Może Gdańsk sobie zajmiemy? Można by było. Zajmowanie Gdańska to dobre zajęcie. 369 zł, proszę bardzo. Mamy 666. No taka dość zastanawiająca liczba. Czy związane z czarną śmiercią? No nic. Robimy swoje. O, gdzie my tu jesteśmy? Tu jesteśmy. Kolonia. Kolonia chyba nie miała żadnego kampusu. Tak, tutaj jest. To zrobimy uniwersytet. 62 już mamy nauki. To jest po prostu wspaniała sprawa. 166 zł cały czas. To jest ok. Walencja. Pewnie nie w tej turze, dopiero w następnej będzie możliwość plądrowania. Tak. Ten tu już splądrował. Zgadza się. Plądrowane. Tak. Jedziesz pomagać. Jedziesz pomagać, proszę pana. Ty tutaj czekasz i też będziesz plądrował. Tutaj ludzie giną, a my sobie po prostu plądrujemy. Epidemia Aalborg. Tam mają uniwersytet w Aalborgu, dość ciekawy. Zajmuje się energoelektroniką, tak na marginesie. Okej. Aha, czyżby <laughs> skąd on się tutaj wziął? Aha, on tu został wybudowany. No ciekawie, super. Bardzo pięknie. Pewnie zaraz zginie. Do wody, szybko do wody. W wodzie nic ci się złego nie stanie. Tutaj już nie pamiętam, było plądrowane. Tak, było plądrowane. To jedziemy sobie dalej. Następny port to Kalmar, Sztokholm. Albo nie, najpierw może do Gdańska podpłyniemy.
Tutaj wszędzie nie ma zarazy, to jest dobra sprawa. Pozytywna. Ok. Mamy turę 38. Sytuacja na froncie wygląda bardzo korzystnie. Zaraza w sumie nie wraca. Będziemy szli na Gdańsk. Splądrujemy tutaj kampus, dostaniemy kupę kasy. Nie, nie kasy, tu kupę <laughs> nauki. I będziemy dalej plądrować. No to jest takie zadanie. Także dziękuję za uwagę. Cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.